Cześć, z tej strony Ima, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj rozpracujemy sobie mapę Himmelsdorf, co by nie robić tam bydła. Lecimy. Himmelsdorf jest mapą symetryczną, składa się z kwadratowej miejskiej mapy, jednej z niewielu w World of Tanks Blitz, czterech baz A, B, C i D, a my startujemy na bazach południowych, zaznaczonych cyframi 1, 2, 3 na zielono lub też północnych 1, 2, 3. Jest to mapa stosunkowo prosta do gry i jeśli chodzi o taktyki o niej, przynajmniej dla graczy początkujących, to nie ma wiele filozofii. To, co musicie zrobić na początku, to zrozumieć, że cała bitwa w większości przypadków będzie rozgrywać się na liniach A lub linii D. Tak jak na załączonym obrazku pokazuję, w tej chwili strzałkami zaznaczyłem Wam, gdzie, w jaki sposób będzie odbywał się atak. Oczywiście to, czy bitwa będzie się toczyć po linii A, czy po linii D, zależy od tego, jakie czołgi macie w swoim składzie, ponieważ to, co trzeba zrobić na początku, przystępując do tej bitwy, to oczywiście zanalizować skład. Zazwyczaj sprawa jest dość prosta, ponieważ Blitz jest grą, w której gramy pod medy, w związku z czym w zależności od tego, ile czołgów średnich i czołgów lekkich w jednym przypadku lub też czołgów ciężkich i niszczycieli czołgów w drugim przypadku macie w swoich drużynach, w tą stronę będziecie jechać. Jeśli w waszej drużynie przeważają czołgi średnie i lekkie, czyli macie ich przynajmniej powiedzmy 3, wtedy zdecydowanie warto jechać na stronę lewą, czyli na stronę linii A. Tutaj cała bitwa będzie się toczyć mniej więcej w tym rejonie, który zaznaczyłem Wam niebieskim tłem. Z reguły jest tak, że drużyna jadąca w lewo, jadąca w stronę bazy A, powinna to zrobić w całości, ponieważ split na tej mapie nie jest najlepszym rozwiązaniem. W związku z czym pamiętajcie, jeśli gramy medami, mamy więcej medów, warto pojechać całą drużyną w tą stronę, w stronę bazy A. Split zazwyczaj skończy się porażką lub też będzie bardzo dużym utrudnieniem. Zresztą na powtórce zobaczycie, jak to w praktyce wygląda. Jeśli w waszej drużynie przeważają czołgi ciężkie, macie ich więcej niż czołgów średnich, to warto pojechać w stronę bazy D. Na tym odcinku, tak zwanej mordowni albo przepychaczu, wasze czołgi ciężkie będą miały więcej możliwości pokazania się od dobrej strony ze względu na ukształtowanie terenu, czyli zaspy, które się tam znajdują, nasypy, za którymi można się schować, strzelać na wieżę i tak dalej. Tego brakuje po stronie lewej, tam w okolicy toru. Z kolei ta strona prawa, B, D, jest nieco gorsza dla czołgów średnich, które muszą znajdować sobie dogodne pozycje do strzału, no i nie mogą bezpośrednio także wymieniać się z czołgami ciężkimi. Ale oczywiście, jeśli tych czołgów mamy więcej, no to ta baza D i to rozwiązanie jest po prostu dla Was o wiele bardziej korzystne. Warto o tym pamiętać. To, co istotne na tej mapie również, to dwie pozostałe linie, czyli linia B i C, te, które przecinają mapę z kierunków wschód-zachód. Jeśli chodzi o te linie, to są one wykorzystywane często w późniejszym okresie, w późniejszym czasie bitwy lub też podczas przejazdów dołączenia się do poszczególnych baz i zdarza się, że także na tych liniach dochodzi do potyczek, czyli do przestrzałów z jednej, drugiej strony. W ogóle jest to mapa dosyć symetryczna, więc te bitwy z reguły toczą się wokół pewnych linii prostych, czy też prostopadłych nawet. I jeśli dojdzie do takiej sytuacji, że będziecie musieli się borykać czy walczyć z przeciwnikami na tych liniach C, B, zaraz Wam pokażę jakieś miejscówki, gdzie można się tam ustawić, to z reguły w późniejszym okresie, w późniejszej fazie bitwy.
Dodatkowo zaznaczyłem Wam tu jeszcze pomarańczowym kolorem część mapy na samym dole i na samej górze. Są to miejsca, które są stosunkowo rzadko wykorzystywane do bitwy, a najczęściej z kolei korzysta się z nich przy flankowaniu, przy szybkim przejeżdżaniu czołgami lekkimi lub szybkimi medami na drugą stronę mapy, tak żeby zaskoczyć przeciwnika na przykład od tyłu. Z kolei same bitwy tam z reguły toczą się na samym końcu bitwy, kiedy już dochodzi do jakiegoś końcowego rozstrzygnięcia bitwy. Są to części dosyć oddalone, z tego też rzadziej wykorzystywane. Na kolejnym obrazku możecie zobaczyć, w jaki sposób i gdzie można się ustawiać czołgami na liniach, o których przed chwilą wspomniałem, czyli liniach wschód-zachód, w przypadku kiedy dojdzie do walki czy bezpośredniej wymiany właśnie na tych liniach. Generalnie sprawa jest o tyle ułatwiona, że i na stronie północnej, i na stronie południowej znajdują się różnego rodzaju nasypy, za którymi możecie się schować i razić tam przeciwnika, wystawiając tylko wieżę, co jest dość sporym ułatwieniem. Oczywiście rzadko kiedy zdarza się tak, żeby cała bitwa rozgrywała się na tych liniach, natomiast w późniejszych etapach bitwy często i tam zdarzają się jakieś potyczki i przestrzały. Macie na mapie zaznaczone, w których miejscach można się ustawić na południu lub na północy mapy, tak aby mniej więcej schować się i móc spokojnie razić przeciwnika strzałami. Kolejną ważną rzeczą na tej mapie są tak zwane okienka. Zarówno na północy, jak i na południu, w miejscach, które Wam właśnie zaznaczyłem, w tej chwili widzicie część południową, znajdują się dwa okienka. Nie służą one do tego, żeby w nie wjechać, na przykład niszczycielem i stać całą bitwę, absolutnie nie, ale na przykład po to, żeby podjechać sobie w różnych okresach czy etapach bitwy czołgiem lekkim, na przykład zrobić szybkiego spota, zobaczyć, czy gdzieś przeciwnik się przypadkiem nie przemieszcza i jeśli jest taka możliwość, to strzelić, oddać jeden, dwa strzały i pojechać dalej. Jak mówię, nie są to okna, które służą do kampienia. Są to okna, które służą do przestrzałów, do jakiegoś szybkiego podjeżdżania. Natomiast zdarza się, że właśnie jakiś lajcik się tam przyczai, złapie szybki strzał i gdzieś tam na przejeździe nas złapie. Ponieważ dają one przestrzały na praktycznie rzecz biorąc całą mapę, dobrze się tam ustawiwszy, można bić praktycznie rzecz biorąc wszędzie. Zobaczcie, te strzałki właśnie pokazują Wam, jak, z którego okienka można bić. Dlatego od czasu do czasu warto, szczególnie grając lżejszym czołgiem, podjechać tam na chwilkę, jeśli macie taką możliwość, przelatując, wyspotować, jeśli jest możliwość strzelić. Natomiast nie warto tam siedzieć całą bitwę i tego nie wolno robić absolutnie. Analogicznie druga strona, północna. Tutaj zaznaczyłem Wam przestrzały również z obu stron. Jeszcze taka ciekawostka, z tego okienka po prawej stronie, północno-wschodniej części powiedzmy, jest bardzo ciekawy przestrzał przez murek, jakby tak powiedzieć, przez okno z boku. Jeśli tam sobie odpowiednio wjedziecie, to będziecie mogli bić na ten wjazd po zachodniej stronie. Lecimy dalej. Na mapie znajduje się jeszcze jedno okienko. Zobaczcie, we wschodniej części, tuż przy bazie D, znajduje się jedno otwarte okno, w zasadzie przejazd taki, którym można wjechać również na mapę i bardzo często zdarza się, że przyczaja się tam jakiś tedek, który niezbyt ostrożne czołgi po drugiej stronie mapy, przy bazie A, potrafi wyłapać.
To okno również daje dość spore przestrzały, jednak jak wspomniałem, jest dość wyeksponowane, w związku z czym stanięcie tam i czekanie na swoje przestrzały no powoduje, że czołg bardzo łatwo będzie wykryty i otrzyma jakieś strzały z powrotem, w związku z czym można tam wjechać oczywiście, strzelić jeden czy dwa razy jak się uda i natychmiast zjechać, nie pozostawać tam. Generalnie okienka i przestrzały, które przez nie możecie uzyskać na tej mapie, służą do szybkiego uszkodzenia przeciwnika, ale nie do kampienia przez całą bitwę. Pamiętajcie, to jest bardzo, bardzo istotne. Warto z nich skorzystać, kiedy jest okazja, ale nie warto tam siedzieć w nieskończoność. Podsumowując krótko taktykę na tej mapie. Jeśli gracie na bitwach losowych, randomowych, najbezpieczniejszą i najskuteczniejszą taktyką jest zapamiętać sobie to. Jeśli mamy czołgów średnich i lekkich więcej, jedziemy w stronę bazy A. Jeśli dominują czołgi ciężkie, mówiąc ciężkie mam na myśli również niszczyciele czołgów, jedziemy w stronę bazy D. Split na tej mapie z reguły nie jest dobry. Da się z tego wybrnąć, co zobaczycie zaraz na filmie, ale generalnie co do zasady lepiej jest jechać całą drużyną w jedną z dwóch stron. Oczywiście pamiętajcie, że mówię o randomach. Lecimy teraz do powtórki. Mapa wiadoma, czołg, którym gram, to T50. Krzyczę na początku, żeby jechać do bazy A. Mamy trzy czołgi średnie, w związku z czym wydaje mi się, że jest to lepsze rozwiązanie dla nas. No niestety, jak zaraz zobaczycie, czołgi ciężkie postanowiły pojechać na stronę przeciwną, czyli w stronę bazy D i to nie jest dobra sytuacja, ponieważ w zależności od tego, co się teraz w bitwie wydarzy, no bardzo łatwo jest niestety o sytuację, w której przeciwnik w całości pojedzie również na bazę A, D, przepraszam, i nam te czołgi ciężkie porobi, a my nie zdążymy tam dojechać. Tutaj widzimy, że w tej chwili nic się nie wykryło, czyli prawdopodobnie przeciwnicy pojechali w całości na drugą stronę, czyli taki nie za wesoły scenariusz. Trzeba szybko skapować bazę A, co też robię, i spróbować sflankować przeciwnika i zanim jeszcze zdąży porobić nasze dwa czołgi ciężkie. Generalnie przeciwnik tutaj popełnił już pierwszy błąd, bo widząc, że połowa czy większa część drużyny pojechała na stronę mapy A, powinien bardzo szybko przycisnąć i zraszować nasze czołgi ciężkie. W zasadzie ustawiałoby to już dalszą bitwę. Przeciwnik tego nie zrobił. Zaczął się co gorsza jeszcze rozciągać na mapie, tak jak tu możecie zobaczyć, na całej linii. No i to dało nam szansę, żeby dojechać do tych czołgów ciężkich i coś próbować zrobić, uratować sytuację. Skoda T50 jest czołgiem, o którym wspominałem przy okazji omówienia linii czechosłowackiej, bardzo fajnym medem 9 tieru z świetnym działem mobilnym. Właśnie te cechy staram się w tej bitwie, będę się starał w tej bitwie wykorzystać. To udało mi się wjechać na tył właśnie przeciwnika. To jest bardzo fajna sytuacja, bo daje nam możliwość strzelania do przeciwnika zupełnie bezkarnie. O, tu mogliście zobaczyć bardzo ciekawy i specyficzny dingot pupy obiekta 704. Niezbyt w sumie taka rzadka sytuacja. No ale mam go już teraz obróconego, przeładowałem i mogę spokojnie dalej kontynuować. O, tu pięknie w gąskę, niestety to mój błąd, ale drugi strzał już wszedł i teraz już E75 i mogę dalej farmić.
Jak widzicie, nasze czołgi ciężkie właśnie dokonały żywota i zdaje się, że jeden z kolegów grający ST1, no właśnie tutaj będzie miał dużo na ten temat do powiedzenia. Ja cały czas próbuję, trzymając się z daleka, tak jak grając tym TVP, farmić. Zobaczcie, że bitwa się też troszkę inaczej rozłożyła, bo pierwotnie z tej linii D, na której rozpoczęła się, w tej chwili przeciwnicy już się rozjeżdżają, no ale to już jest dalszy etap bitwy, nie mamy już czołgów ciężkich, musimy się bronić. No i zobaczcie, jaka sytuacja. Dwa czołgi z naszej strony i 5 przeciwnika, czyli trzeba będzie zrobić jakiegoś klacza, żeby to wyciągnąć. Tu udało się wyeliminować Isa czy Defendera. Jedna pestka mi została, widzę, że tego Pantera 2 mogę jeszcze dogryźć. Nie wiem, czy Predator sobie poradzi, więc próbuję pomóc. Lecę na Panterę. Szybki strzał i tak jest, bo Dingo do gąsienicy nie wymierzyłem. Trochę mój błąd, trochę RNG, ale takich strzałów w tej bitwie było trochę więcej. Tu próbuję uciec teraz oczywiście, bo chcę się oddalić od przeciwników, którzy będą zaraz raszować prawdopodobnie. I objeżdżam z drugiej strony. Ucieczka jedną sprawą, natomiast zostawienie mojego teammate'a na zupełnie sobie też nie byłoby najlepsze. Niepotrzebnie zebrałem od 75, ale udało mi się go właśnie teraz wyeliminować. No i mamy 2 na 2. Ja oczywiście teraz podjeżdżam, nie uciekam, tylko się odsuwam lekko. Strzał w tył. Ok, no niestety. Z 5 na 2 zrobiło się 1 na 2. Są już 4 fragi, ale dwóch przeciwników zostało. Ale zobaczymy, co uda się zrobić. Kolega w ST1 cały czas przeżywa swoją porażkę. Jak widzicie, nie jestem mu dłużny. W ramach fair play oczywiście. No jedziemy. Przeciwnik zdecydował się kapować bazę. Ok, ma to pewien sens, aczkolwiek obaj ci panowie mają dużo więcej HP ode mnie, w związku z czym byliby mnie w stanie, grając razem i trzymając się razem, wyeliminować, bo niestety niszczyciel, który pozostał sam, jest dla mnie bardzo łatwym celem. Zresztą zaraz się przekonacie. Ok, widzę WZ-kę. WZ-kę mogę spokojnie dojeść, jest dla dwa strzały do mnie. Chciałbym to zrobić tak, żeby nie wyłapać, a akurat ułożenie jest takie, że nie jestem w stanie za bardzo tego zrobić. Musiałbym objeżdżać z drugiej strony, a tam się mogę natknąć na niszczyciela, więc zdecydowałem się przyjąć pestkę. Ok, i dokończyć tą WZ-kę. Co się udało zrobić. Problem polega na tym, że jestem w tej chwili na jednego strzała i nie mogę popełnić już żadnego błędu, żeby wyeliminować tego Jagdtigera, co nie jest taką prostą sytuacją, gdyż ma on całkiem sporo HP i nie będę w stanie go zdjąć na jeden magazynek. Próbuję go gdzieś namierzyć, złapać i jest, znalazł się i jeszcze tak nieszczęśliwie wyjechałem, że czy raczej szczęśliwie, że mógł mnie przechwycić, nie udało mu się. No teraz się stało to, co jest najgorsze dla takiego niszczyciela bezwieżowego, czyli wjechałem mu na tył. On wtedy nie jest w stanie się bronić oczywiście. Zanim się odwróci, będę w stanie uciec i mam go na jednego hita.
Teraz znowu, żeby nie złapać przypadkowego strzału i tu pan Jack Tiger zrobił błąd, obrócił się w złą stronę, nie było czasu się obrócić, jeden strzał po nim udało się zrobić małego klacza. To, co ważne w tej bitwie, to to, że mimo że drużyna się zesplitowała, rozdzieliła, to udało nam się nadgonić bardzo szybko i jeszcze wyciągnąć wraz z kolegą tą bitwę. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o Himmelsdorf. Mapa niezbyt trudna, dosyć ciekawa. Trzymajcie się, cześć.